Się to robi. Chciałem dzisiaj mówić na temat zaspokojenia duchowego pragnienia, bo jest to coś, co, czego całe życie poszukiwałem, ale dopiero w jednym konkretnym momencie e, otrzymałem od Boga, kiedy, kiedy do Niego się nawróciłem. Więc jeżeli być może jesteś w takiej sytuacji, że uważasz, że to pragnienie nie jest jeszcze zaspokojone, to potrzebujesz takiej właśnie Bożej pomocy. Może wydaje ci się, że to życie jest takie puste, jałowe, że nic się nie dzieje, że Bóg nie odpowiada na twoje modlitwy w taki sposób, jak, jak kiedyś odpowiadał, że to jest takie wszystko niepełne. Ja będąc jeszcze Świadkiem Jehowy bardzo zaangażowanym, dziwiłem się, dlaczego, co jest nie tak. Nie mogłem zdefiniować, o co chodzi. Że to, że jest we mnie coś, co jest niezaspokojone, ale nie wiedziałem, co to jest. Tylko wiedziałem, że mam z czymś głęboki problem i być może tak musi być do końca życia. Angażowałem się w różne rzeczy. Ta moja rutyna była wypełniona, ale mimo wszystko nic to nie dało. Myślałem, że przez jakąś wytrwałość w tym, co robię, że, że jakoś to przezwycięży to uczucie takiej pustki, ale tak też się nie stało. Niektórzy tak uważają, że muszą trwać, muszą tu być, to wtedy będzie wszystko dobrze. A nawet kiedy czytałem Biblię, to był to pewien jakiś taki obowiązek, pewien zwyczaj, którego się nauczyłem. Ale to przysła- przesłanie, które tam y, odnajdywałem, do, do pewnego momentu było jakby nie dla mnie, było to nieżyciowe, odległe. Kazano szukać czegoś innego. Dlatego kiedy Pan Jezus przyszedł do mojego życia, zmieniło się praktycznie wszystko. I Pan Jezus już, kiedy był w służbie, On zapraszał do tego, żeby przyjść do Niego i to wewnętrzne pragnienie zostanie na trwałe zaspokojone. Nie będzie, tak jak powiedział Samarytance, nie będzie to coś, co będzie się wracać ciągle z tym pragnieniem takim niezaspokojonym, tylko że to zostanie rozwiązane. W Ewangelii Jana siódmym rozdziale od trzydziestego siódmego wersetu czytamy: a Jezus w ostatnim wielkim dniu święta stanął i głośno zawołał, głosząc: jeśli ktoś pragnie, niech przychodzi do mnie i pije. Co to było za święto?
To tutaj jeden z komentarzy mówi, że tradycja rozwijała się przez wiele wieków przed Jezusem. W czasie siedmiodniowego święta namiotów arcykapłani nieśli w procesji złoty zbiornik wypełniony wodą z sadzawki Siloe, który umieszczano w świątyni. Wraz z przybyciem procesji do bramy wodnej, znajdującej się w południowej części wewnętrznego dziedzińca świątyni, trąbiono w trzy trąby, by wyrazić związaną z tym wydarzeniem wielką radość, a ludzie recytowali fragment Izajasza dwanaście trzy i będziecie czerpać z radości ze zdrojów zbawienia. W świątyni kapłani maszerowali na oczach zebranych ze zbiornikiem wokół ołtarza, a chór świątynny śpiewał Hallel. Wodę składano w ofierze Bogu jako tak zwaną ofiarę poranną. Miała ona symbolizować błogosławieństwo w postaci deszczu podlewającego plony. Jezus użył tego wydarzenia jako ilustracji oraz e, okazji do wygłoszenia publicznego zaproszenia do przyjęcia go jako wody żywej w ostatni dzień święta. Słowa Jezusa przywołują fragment z Księgi Izajasza pięćdziesiąt pięć jeden. Skoro Pan Jezus zawołał, to znaczy, że było to chyba coś takiego bardzo ważnego. I to On jest odpowiedzią na modlitwy, skoro masz przyjść do Niego. Powiedział dalej, że kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, rzeki wody żywej popłyną z jego wnętrza. I nad tym się kiedyś zastanawiałem. Dlaczego tych rzek wody żywej nie czuję? Co jest po prostu nie tak? Ale o tym Pismo mówi, bo Pan Jezus powiedział, że tak Pismo powiada. Co Pismo powiada? Księga Izajasza dwanaście dwa. Oto Bóg zbawieniem moim, zaufam i nie będę się lękał, gdyż Pan jest mocą moją i pieśnią moją i zbawieniem moim i będziecie czerpać z radością ze zdrojów zbawienia. Więc jeżeli możesz czerpać z tego, no to wygląda na to, że może to być czerpanie z obfitości. Ja bardzo lubię chodzić do źródeł takich, gdzie jest woda zdrowa. Jak tylko, nawet jak jest to źródło dość daleko, to zawsze moją rodzinę mobilizuję, chodźmy, zobaczmy, może akurat będzie dobra woda. I zazwyczaj człowiek nie jest rozczarowany jakością tej wody, bo jest to coś innego niż nasza taka kranówka. Więc jeżeli mamy dostęp do prawdziwej wody pod względem takim duchowym, to będziemy czuć się też tacy odżywieni, tacy naprawdę e, ożywieni tym wszystkim. Inny werset mówi, gdyż wyleję wody na spieczoną ziemię i strumienie na suchy ląd. Wyleję mojego ducha na twoje potomstwo i moje błogosławieństwo na twoje latorośle, aby się rozkrzewiły jak trawa między wodami, jak topole nad ruczajami. Więc jeżeli ty jesteś pełen ducha, to i twoja rodzina, twoje dzieci odczują to na sobie. Nie będziesz już jak spieczona ziemia, ale przez Ducha Świętego poczujesz to, że Bóg jest z tobą.
Izajasza pięćdziesiąt pięć, jeden i dwa. Nuże wszyscy, którzy macie pragnienie, pójdźcie do wód, a którzy nie macie pieniędzy, pójdźcie, kupujcie i jedzcie. Pójdźcie, kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia wino i mleko. Czemu macie płacić pieniędzmi za to, co nie jest chlebem? Dawać ciężko zdobyty zarobek za to, co nie syci. Słuchajcie mnie uważnie, a będziecie jedli dobre rzeczy, a tłustym pokarmem pokrzepi się wasza dusza. I tu jest właśnie wezwanie do, do osób nienawróconych, nie tylko do świadków Jehowy, ale i do wielu innych. Czemu angażujesz się w coś, co nie syci? Czemu inwestujesz swoje życie, swoje środki w coś, co nie ma tak naprawdę znaczenia? Czy wiesz, że jest prawdziwy pokarm duchowy? Czy wiesz, że jest prawdziwy napój duchowy i czy z niego korzystasz? I Izajasza pięćdziesiąt osiem, jedenaście. Pan będzie stale ciebie prowadził i nasyci twoją duszę nawet na pustkowiach i sprawi, że twoje członki odzyskają swoją siłę. I będziesz jak nawodniony ogród i jak źródło wody, które nie wysychają. Są to bardzo mocne obietnice, które, które tak naprawdę domagają się tego, żeby każdy z nas sprawdził swoje życie. Czy tak jest w moim wypadku? Czy naprawdę moja dusza jest nasycona? Czy naprawdę moje członki odzyskały siłę? Ja pamiętam, że od trzynastego roku życia miałem takie pragnienie, żeby być blisko Boga, żeby moje życie było z Panem Jezusem. Nawet tak czytając różne życiorysy ludzi uznawanych wtedy za tak zwanych pomazańców, którzy mają iść do nieba. Pamiętam, bo byłem wtedy chory na świnkę w wakacje i leżałem w domu. Dzieci się bawiły, ja akurat byłem chory i czytałem to, co mi wpadło w rękę. Tam były też jakieś tam oprawne tomy, to wyszukiwałem specjalnie takie, takie życiorysy. Tam było powiedziane, że taki zakończył swój ziemski wiek, jego bieg, jego uczynki poszły wraz z nimi. I ja zawsze tak zazdrościłem tym ludziom. Nawet się tak modliłem: Boże, ja naprawdę Ci będę służył. Ale dlaczego nie może być w moim wypadku tak, jak było w pierwszym wieku? To było tak niesprawiedliwe. Dla, w oczach tego trzynastoletniego dziecka to było coś, co nie powinno być. Ja miałem pretensje do Boga. Dlaczego Ty, Boże, to zmieniłeś? Dlaczego dałeś nam coś gorszego? Ale pogodziłem się z tym. Tak uczyła jedyna organizacja. Myślałem, że po prostu no tak jest, trudno. Jesteśmy tą wielką rzeszą drugich owiec czy czymś tam podobnym. Ale po szesnastu latach Bóg mi pokazał, że Ewangelia się nie zmieniła, że ona jest prawdziwa, że jest taka sama. Jaka wielka radość była wtedy w moim sercu, że Bóg po prostu wszystko to, co było kiedyś, że jest dalej dostępne, że nie potrzebujemy aktualizacji do Ewangelii Chrystusa.
Tylko właśnie, czy uwierzymy i zawierzymy Panu. Jeżeli tego nie zrobimy, to pokazujemy, że tak naprawdę Go nie potrzebujemy. Bo człowiek, który sam sobie radzi i uważa, że nie potrzebuje Boga, to nie potrzebuje też Jego Ewangelii. Jest to wspaniała obietnica takiego wewnętrznego napełnienia. Tylko ważne jest, żeby sobie to uświadomić, bo człowiek, który, który chce się pić, któremu chce, chce się pić, jest spragniony, on może to odsunąć od siebie, ale na trwałe człowiek nie jest w stanie tego zrobić, że ja rezygnuję z picia płynów, z picia wody i nie będę tego po prostu robił. Więc odróżniamy stan napojenia od spragnienia. Ja pamiętam, że y, kiedyś miałem taki zwyczaj, że wychodziłem biegać, choćby było nawet i czterdzieści stopni, nieważne, to był mój czas y, i po prostu był trening, to był trening. I pamiętam, że podczas takiego kilkukilometrowego biegu wypiłem prawie litr wody, bo było tak bardzo gorąco. Ale widziałem też ludzi, którzy nie wyglądali na sportowców, nawet byli trocy, trochę można powiedzieć, mieli jakąś tam nadwagę i mimo takiego gorąca czasami nie, nie mieli ani trochę wody. I zastanawiałem się, czy ci ludzie mają dobrze z głową, skoro wiedziałem, jak bardzo ogromny jest potrzeba wody, zwłaszcza w takim nieprzyjaznym, można powiedzieć, środowisku, tak bardzo gorącym, przy tak dużym wysiłku. Tak samo jeżeli chrześcijanin jest w biegu takim duchowym, a uważa, że ta woda jest dla niego niezbyt ważna albo poradzi sobie bez niej, to naraża się na ogromne niebezpieczeństwo. Przy czym tutaj Pismo mówi, że nie kończy się to tylko na napojeniu nas, że ja mam, powiedzmy, jestem nasycony, jestem napojony, dziękuję bardzo. Tu jest mowa, że z wnętrza tego człowieka popłyną wody, rzeki wody żywej. Pan Jezus powiedział, że On ma wodę żywą. Więc jeżeli z nas będzie wypływać ta woda żywa, to znaczy, że w nas jest Chrystus. I to właśnie zrobi wrażenie. To zrobi różnicę w rozmowie. To zrobi różnicę w jakimś przekonywaniu kogoś, jeżeli w nas jest Chrystus. Bo nasze jakieś logiczne argumenty, czy próba udowodnienia komuś błędu, każdy z nas tak zaczynał, nawet między sobą z braćmi przed konferencją rozmawialiśmy, że, że taka próba jakiegoś logicznego wyperswadowania błędu świadkom Jehowy, to każdy tak jakoś zaczynał. Ale widzimy, że to nie, nie jest tędy droga, że to zupełnie tak nie działa.
Pan Jezus nie mówił o, o tym, że ta woda życia to jest wiedza, która prowadzi do życia wiecznego. Że to nie jest zestaw poglądów, że to nie jest książka teologiczna albo jakiś zestaw, który przestudiujemy i to nas wypełni od środka. Tylko powiedział to o duchu, którego mieli otrzymać wierzący w Niego. Bo Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie został jeszcze otoczony chwałą. Więc jest to obietnica dla prawdziwie wierzących, bo tego ducha mieli otrzymać wierzący w Niego. Więc jeżeli jesteśmy wierzący w Niego, to znowuż musimy się zastanowić, czy tym duchem jesteśmy napełniani. Nie tylko czy jesteśmy zbawieni, ale czy dbamy o to, żeby Duch Boży nas napełniał. A to ma też swoje konkretne konsekwencje. Duch Święty został otrzymany w dniu Pięćdziesiątnicy. I wtedy Bóg pokazywał, że On naprawdę działa. Najbardziej to widać, że Bóg działa, kiedy my prosimy o coś Boga i widzimy, że Bóg jest z nami, że Bóg nas, o nas się troszczy. Mieliśmy kiedyś taką sytuację w grupie modlitewnej, z którą się spotykamy, że chcieliśmy się modlić o takiego młodego, kilkunastoletniego chłopaka, którego mama jest wierząca i który po szczepionkach, które były kilka lat temu, został, miał porażenie po prostu mięśniowe, tak że, że porusza się bardzo ciężko o kulach i miał jeszcze różne inne dolegliwości. I kiedy, kiedy właśnie zebraliśmy się wszyscy na modlitwę, nie była to jakoś bardzo długa modlitwa, ale tak biblijnie staraliśmy się to potraktować. Wzięliśmy trochę oleju, nałożyliśmy ręce na tego, na tego młodego człowieka i zaczęliśmy się modlić. I później co, to, co się stało, bo chociaż ten człowiek młody nie został od razu uzdrowiony i może nie tak, jak oczekiwaliśmy, ale stała się jedna ciekawa rzecz. Za kilka dni jedenastoletnia dziewczynka pyta swojej mamy: mamo, co to jest niepełnosprawność? No to ta mama, siostra z naszej grupy, tłumaczy na podstawie tego, tego właśnie chłopczyka, że, że no widzisz, że tutaj ma problemy z poruszaniem, musi korzystać z kul, ma różne problemy zdrowotne. No to ta dziewczynka powiedziała, że za osiem dni, a mama mówi, ale co za osiem dni? Mówi, że on będzie zdrowy za osiem dni. To są słowa dziecka. I ta informacja rozeszła się po naszej grupie. Tak jak ja to usłyszałem, to mówię, że, że na pewno warto jest zachować to w swoim sercu, to co, to co usłyszeliśmy.
I co się, co się stało? Pojechała, pojechała mama z tym, z tym synkiem na, na rehabilitację. No i tam lekarze tam wiadomo, no swoje jakieś tam procedury robią. No i ten młody człowiek miał też taki, taki problem, że to porażenie dotykało też jego, jego można powiedzieć, wnętrzności, także musiał korzystać z pampersów i, i, i po prostu no, mama była przyzwyczajona do tego, że mu w ten sposób pomaga. I kiedy po prostu pewnego dnia pampers jest suchy, nie ma, nie ma potrzeby go przebierać, a to może przypadkiem się stało. Później drugi, trzeci, czwarty dzień, nie ma tego problemu. Policzyła, kiedy się to stało, dokładnie osiem dni od naszej modlitwy. Także Bóg naprawdę działa. Czasami nie jest to tak, jak my byśmy chcieli. My modlimy się o dalszą ingerencję Boga, o dalsze Jego uzdrowienie. Ale Bóg ma swoją wolę, być może chce jeszcze coś, na pewno chce coś jeszcze nam w tym pokazać. Więc Duch Święty, który jest dany chrześcijanom, nie jest to tylko, nie jest to tylko zestaw poglądów, nie jest to tylko przemiana naszego serca, ale jest to coś też, też coś, czym my idziemy do ludzi, do braci i czym nawzajem możemy sobie usługiwać. I to jest w tym wszystkim piękne, że Bóg naprawdę troszczy się o nas. Że nie zostaliśmy tylko na intelektualnym pomaganiu, ale możemy naprawdę modlić się jeden za drugim i wierzyć, że Bóg wyciągnie rękę i będzie pomagał. Dlatego kiedy czytamy Dzieje Apostolskie, kiedy czytamy to, jak Bóg kiedyś czynił przez swoich sług, nie odrzucajmy tego przez jakieś tam teologiczne bariery, ale módlmy się z wiarą, że Bóg będzie działał. Bo jest skąd zaczerpnąć. Pan Jezus dał tą obietnicę i ona naprawdę jest prawdziwa. Dalsze słowa mówią o reakcji ludzi. Wtedy wielu spośród tłumu, słysząc to słowo, mówiło: on jest naprawdę tym prorokiem. A inni mówili: to jest Mesjasz. Natomiast jeszcze inni mówili: czy z Galilei przyjdzie Mesjasz? Czy Pismo nie powiedziało, że z potomstwa Dawida i z Betlejem, miasteczka, gdzie był Dawid, przyjdzie Mesjasz? Stał się więc rozłam między ludem z powodu niego.
Więc na wielu słowa Jezusa zrobiły wrażenie, że skoro On tak mówi z takim autorytetem, to na pewno jest to Mesjasz. Ale nie było tutaj zgody, powstał rozłam. I powstaje też pytanie, co ty o tym myślisz? Czy też masz jakieś zastrzeżenia, które nie pozwalają ci przyjść do Jezusa? Czy mija kolejny tydzień, a ty nadal chodzisz na zebranie? Kolejny miesiąc, kolejny rok. Widzisz tą pustkę. Widzisz, że nic ci to nie daje. Ale nic z tym nie robisz. Mija kolejny rok twojego życia. Na co jeszcze czekasz? Na co jeszcze czekasz, przyjacielu? Czy nie chcesz naprawdę rozpocząć nowego życia? Czy nowe życie, o którym mówi Biblia, nie pociąga cię? Czy te obietnice, czy one są niewystarczające? Skoro Biblia mówi o najdroższych, najwyższych obietnicach. Ale dla wielu ludzi to jest za mało. Z jakiegoś powodu coś ich trzyma w tych sektach. Człowiek musi zbliżyć się do Boga, żeby Bóg zbliżył się do niego. I warto to jest zrobić. Te zastrzeżenia tych ludzi, one były w cudzysłowie biblijne. No bo oni tu mówią, czy Mesjasz przyjdzie z Galilei? Takie były ich informacje. No nie za bardzo. Przecież oni wiedzieli, że z Betlejem ma, ma przyjść. Więc skoro widzieli Jezusa, no i słyszeli o Nim, ale tego nie sprawdzili. Za szybko wyciągnęli wnioski. Czasami tak jest, że, że świadek Jehowy albo ktoś na wylocie styka się z Ewangelią i tak łatwo ją odrzuca. A to, to jakieś tam po prostu nieprawdziwe rzeczy, albo że gdzieś tam krzyż zobaczyli w kościele, no to sam krzyż w zasadzie wszystko to kasuje, to co tam jest powiedziane. Już nieważne, że nikt tam temu krzyżowi nie oddaje czci. Więc czy masz otwarte serce i umysł? Czy już zdyskwalifikowałeś tę obietnicę jako nieprawdopodobną? I to jest też do nas pytanie. Czy uważamy, że takie napełnienie, jak mówił Pan Jezus, że naprawdę będziemy pełni Ducha Świętego i będzie to nie tylko dla nas, ale też dla ludzi, których zobaczymy, z którymi będziemy, z którymi będziemy chcieli się modlić. Ostatnio taki, taki dziadek, jak byłem na placu zabaw z moją najmłodszą córką, tak zaczął opowiadać swoje życie i opowiadać swoje choroby, swoje inne rzeczy. To go zapytałem, to może trzeba się za panem pomodlić. Ale to wtedy się jakoś dziadek tak troszeczkę zmieszał, i, ale i tak kilka rzeczy dało się powiedzieć, chociaż nie na siłę, bo jak widziałem, że Że po prostu nie ma może chęci, on bardziej chciał coś powiedzieć niż coś posłuchać, ale warto było spróbować, żeby każdy człowiek, który widzimy, że ma jakieś pragnienie duchowe, żeby spróbować to pragnienie skierować właśnie do Słowa Bożego. I to jest właśnie to. Warto przyjść do Pana Jezusa, poprosić, by tak zmienił nasze wnętrze, żeby to zgadzało się z tym, co On powiedział, żeby ta obietnica zrealizowała się. Tyle obietnic Bożych zrealizowało się w naszym życiu. Jest to kolejna, która niech też się zrealizuje. O to się właśnie módlmy, nawet taką prostą modlitwą. Panie Jezu, moje wnętrze jest puste i spragnione. Teraz wiem, że pragnę właśnie Ciebie. Oczyść moje wnętrze i daj mi swego świętego Ducha. Amen.